Na całym świecie ludzie obserwują niezidentyfikowane obiekty latające po niebie. Obserwacjom tym towarzyszy osobliwe zjawisko związane z pewną tajemniczą substancją. Poznajmy zatem bliżej historię lepkiej, włóknistej substancji znanej jako tak zwane anielskie włosy. Z niezrozumiałych powodów w Polsce nie ma praktycznie żadnych informacji na temat tak zwanych anielskich włosów. Jak zaraz zobaczymy, cała sprawa jest niezwykle interesująca. Od setek lat obecność tej substancji towarzyszy obserwacjom U F O. W dużym skrócie, anielskie włosy to lepka, srebrzysta, włóknista substancja opadająca z nieba podczas obserwacji U F O. Nazwa pochodzi od podobieństwa do cienkich włosów lub też pajęczych sieci. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku Edward Uller Condon, fizyk nuklearny oraz pionier mechaniki kwantowej, w raporcie o U F O na zlecenie Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych wskazał, że anielskie włosy rozpadają się lub też sublimują w krótkim czasie od uformowania. Łącznie udokumentowano ponad dwieście przypadków, gdy świadkowie obserwacji U F O donosili o anielskich włosach. Jak być może pamiętacie, dwa lata temu nagrałem film o obserwacjach U F O spisanych przez rzymskich historyków, takich jak Tytus Livius, Tacyt, Józef Flawiusz czy Cassius Dion. Ostatni z nich jako jeden z pierwszych historyków udokumentował zjawisko anielskich włosów. Zdarzenie miało miejsce w sto dziewięćdziesiątym szóstym roku naszej ery. W swoim dziele zatytułowanym Historia Rzymska znajdziemy interesujący fragment. Oto wersety szósty oraz siódmy z czwartego rozdziału siedemdziesiątej szóstej księgi. Inną demonstracją było nagłe pojawienie się wielkiego ognia na północnym niebie w nocy, przez co niektórzy przypuszczali, że całe miasto płonie, a inni, że samo niebo płonęło. Najbardziej jednak zdumiewało mnie to, delikatny deszcz przypominający srebro spadający z czystego nieba nad Forum Augusta. Prawdę mówiąc, osobiście nie widziałem, jak spadał, ale zauważyłem to po upadku, po czym platerowałem kilka brązowych monet z tym srebrem. Zachowały taki wygląd przez trzy dni, jednak czwartego dnia cała wcierana w nie substancja zniknęła. W dwa tysiące siódmym roku Richard Stothers, matematyk, członek Instytutu Badań Kosmicznych Goddarda oraz autor wielu prac z zakresu astrofizyki, napisał dla NASA ciekawą publikację zatytułowaną Niezidentyfikowane obiekty latające w antyku. Stothers, powołując się na Tytusa Liwiusza, Pliniusza Starszego oraz Juliusza Obsequensa, udokumentował tam jeszcze starsze wzmianki na temat anielskich włosów. Jak czytamy: Inne opady, w których uczestniczyła stała biaława substancja, obejmują dwa tak zwane deszcze kredy, jeden w Calais w dwieście czternastym roku przed naszą erą, a drugi w Rzymie w dziewięćdziesiątym ósmym roku przed naszą erą. Żadne inne informacje nie są oferowane na temat fizycznej natury tej kredy. Stothers wspomina także o opisach tak zwanych deszczów wełny, towarzyszących obserwacjom latających pojazdów. Relacje o tej enigmatycznej substancji pojawiały się na przestrzeni dziejów. Towarzyszyły między innymi słynnym obserwacjom U F O w Norymberdze w tysiąc pięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, obserwacjom U F O w Stanach Zjednoczonych pod koniec dziewiętnastego wieku, a także w Fatimie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Najpopularniejsze są jednak bardziej współczesne przypadki. Sztandarowy przykład miał miejsce we francuskim mieście Oloron w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Setki świadków widziało wówczas około trzydzieści sferycznych, świecących obiektów unoszących się w powietrzu. Dziwne obiekty poruszały się zygzakami. Z latających obiektów spadała dziwna, biała, podobna do włosów substancja w postaci płatków. Niebo było wówczas praktycznie bezchmurne. Po podniesieniu i zwinięciu w kulkę, tajemnicza substancja szybko się dezintegrowała. Kolejny znany przypadek, o którym wam kiedyś wspominałem, miał miejsce we Florencji w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. dwudziestego siódmego października prawie dziesięć tysięcy osób zgromadzonych podczas meczu piłkarskiego Fiorentiny z Pistoiese było świadkami przelotu niezidentyfikowanych obiektów latających, które poruszały się z nadzwyczajną prędkością. Tego dnia we Florencji oprócz samej obserwacji U F O, ludzie donosili także o dziwnej białej substancji, która spadała z nieba w miejscach, gdzie pojawiały się te obiekty. Świadkowie z Florencji opisywali substancję jako coś mającego długie, białe nitki i przypominającego watę bądź puch. Materiał miał się szybko kurczyć i znikać, co świadkowie porównywali do płatków śniegu. Dziennikarz Giorgio Battini, zdobywszy trochę próbek, zabrał je do Instytutu Chemii na Uniwersytecie Florenckim. Profesor Giovanni Canneri oraz profesor Danilo Cozzi przeprowadzili szereg testów, analizując materiał. Badania naukowe wykazały, że jest to włóknisty materiał, który jest bardzo odporny na naprężenia i skręcanie. Enigmatyczna substancja zawierała elementy boru, krzemu, wapnia oraz magnezu. Takie same cztery elementy wykryli chemicy z Wiktorii w Australii w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, kiedy to udało się zbadać jedną włóknistą próbkę anielskich włosów. Niedługo później próbka całkowicie się zdezintegrowała, pomimo tego, że znajdowała się wewnątrz szczelnego pojemnika. Elementy boru, krzemu, wapnia oraz magnezu wykryto również podczas wielu innych analiz, na przykład w Argentynie w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim.
Z kolei w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku próbkę w szczelnie zamkniętej tubie otrzymali do badań radzieccy fizycy Łupanow, Kiriczenko oraz Petrianow-Sokołow. Zespół naukowców stwierdził, że substancja jest materiałem drobnoziarnistym, niektóre włókna mają mniej niż jedną dziesiątą mikrona średnicy. Większość włókien jest zaplątanych w wiązki o średnicy dwudziestu mikronów. Nici wyglądały nieco białawo i półprzezroczysto. Jak stwierdzili, nie ma żadnych znanych analogów do analizowanej substancji. Petrianow-Sokołow dodał, że jest mało prawdopodobne, aby materiał został utworzony przez naturę. Trzy inne ciekawe przypadki zakończyły się analizą substancji. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku w portugalskim mieście Évora doszło do masowej obserwacji U F O, czemu towarzyszyły anielskie włosy. Naukowcy z Uniwersytetu w Lizbonie, którzy przebadali próbkę pod mikroskopem, doszli do wniosku, że anielskie włosy zostały wyprodukowane przez małego owada lub też jakiś osobliwy jednokomórkowy organizm. Z kolei analiza anielskich włosów z Fatimy wykazała, że jest to naturalna substancja składająca się z białych płatków. Po umieszczeniu pod mikroskopem okazało się, że jest to produkt roślinny. Natomiast w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w Sonora w Kalifornii w anielskich włosach odnaleziono tryt, do czego zaraz przejdziemy. Doniesień na temat obserwacji anielskich włosów jest tak dużo, że w gruncie rzeczy trudno nawet wybrać najciekawsze przypadki. dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku duża liczba lepkich włókien spadała z nieba w pobliżu miasta Samaru w Nowej Zelandii. Włókna wydawały się znacznie drobniejsze niż pajęczyna, ale wyraźnie widoczne na czystym, błękitnym niebie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w kanadyjskim Selkirk rodzina ujrzała metaliczny obiekt emitujący iskry. Podczas obserwacji zauważyli także lekką substancję spadającą z nieba w postaci nici. Z kolei w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku dwie kobiety w Walii widziały na niebie latający spodek, po czym ujrzały jakby pajęczy materiał padający na ziemię. Najnowsze obserwacje anielskich włosów miały miejsce między innymi w Arizonie w dwa tysiące dziesiątym roku, a w dwa tysiące czternastym roku w Portugalii oraz na Sri Lance. Z kolei w kwietniu dwa tysiące dwunastego roku chińskich mieszkańców wsi obudził ogromny unoszący się latający spodek. Świadkowie obserwowali, jak znika na nocnym niebie oraz emituje rodzaj bawełnianej substancji.
Przejdźmy zatem do możliwych wyjaśnień tego dziwnego fenomenu. Jak na razie nikt nie wie, czym tak naprawdę mogą być anielskie włosy. Jeśli jednak spytamy naukowców, to zazwyczaj skłaniają się do uznania, że za niektóre z tych przypadków odpowiadają pająki. Tak stwierdzono na przykład w raporcie Condona z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Niektóre pająki tworzą sieci, których używają do szybowania w powietrzu. Nici pająków są podrywane przez wiatr i unoszone w powietrzu. I faktycznie takie zjawisko naprawdę istnieje, sieci pająków były wielokrotnie obserwowane w powietrzu. Jak czytamy w raporcie, Hall stwierdził, że wiele złóż anielskich włosów to nic innego jak pajęczyny przędzone przez balonowe pająki. Jak wskazał, przynajmniej raz w materiale znaleziono w rzeczywistości małe pająki. W innych przypadkach skład lub pochodzenie anielskich włosów jest jednak niepewne. Mamy zatem niepewne pochodzenie anielskich włosów. Najpopularniejszym wyjaśnieniem są pająki, lecz nie wszyscy się z tym zgadzają. Dzieje się tak z powodu składu chemicznego tej dziwnej substancji. Zawiera ona głównie elementy boru, krzemu, wapnia oraz magnezu, a także małe części potasu, fosforu, żelaza czy trytu. Pajęczy jedwab to włókno białkowe przędzone przez pająki. W próbkach, które były badane w laboratoriach, brakowało jednak podstawowego składnika – białka. Jak czytamy na stronie B B C w artykule o anielskich włosach, pajęczy jedwab to białko, związek organiczny zawierający zupełnie inne elementy niż anielskie włosy. Jak wskazuje fizyk i chemik Philip Ball, pytany w tej sprawie, elementy, o których mówi się, że zostały zaobserwowane w anielskich włosach, nie wydają się zgadzać z teorią pająka. Jak dodaje Ball, magnez i wapń są powszechnymi pierwiastkami w żywych ciałach, bor i krzem już nie, a gdyby były to główne pierwiastki zawarte w białym puchu, to nie brzmi to tak, jakby pochodziło od pająków. Pajęcza teoria nie tłumaczy także faktu, że anielskie włosy sublimują przy kontakcie, co jest przeciwieństwem tego, co się dzieje, kiedy dochodzi do fizycznego kontaktu z siecią pająka. Intrygująca i zadziwiająca jest także korelacja obserwacji anielskich włosów z obserwacjami U F O. Brian Boldman, mechanik lotniczy oraz licencjonowany prywatny pilot Federalnej Administracji Lotnictwa, przeanalizował aż dwieście piętnaście przypadków obserwacji anielskich włosów. A Boldman wskazuje, że chociaż niektóre przypadki anielskich włosów mogą być faktycznie spowodowane przez pająki, to zdecydowana większość ma inne wyjaśnienie. Opiera ten argument na fakcie, że według jego badań pięćdziesiąt siedem procent przypadków anielskich włosów pojawia się przy jednoczesnej obserwacji U F O. To znaczna liczba, która silnie łączy oba zjawiska. Z kolei inna proponowana teoria zakłada, że elektryczność w atmosferze ziemskiej może powodować spolaryzowanie unoszących się cząstek pyłu, a przyciąganie między spolaryzowanymi cząsteczkami pyłu może powodować ich łączenie się, tworząc tym samym długie włókna.
Osoby badające sprawę anielskich włosów zwracają uwagę na obecność boru oraz trytu. Szczątkowa zawartość trytu jest bardzo interesująca. Tryt jest radioaktywnym izotopem wodoru i jest rzadki w naturze. Tryt jest wykorzystywany do zwiększenia wydajności głowic jądrowych. Aby uzyskać tryt w dowolnej znaczącej ilości, musi on być wytworzony przez człowieka w reaktorach jądrowych lub akceleratorach cząstek. Z kolei bor jest stosunkowo rzadkim pierwiastkiem w skorupie ziemskiej. Bor ma natomiast zauważalne zastosowanie w technologii jądrowej. Bor jest powszechnie wykorzystywany jako bufor, który osłania i kontroluje reakcje jądrowe, co skłoniło wielu badaczy do spekulacji, że anielskie włosy mogą być produktem ubocznym pewnego rodzaju napędzanego energią jądrową układu napędowego. W tym momencie warto na przykład wspomnieć jeden incydent U F O z Michigan w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, który badał nie kto inny jak profesor astronomii Joseph Allen Hynek. Tysiące osób widziało wówczas latające spodki poruszające się po niebie, jednak według oficjalnego stanowiska śledczych były to obserwacje anomalii spowodowanych przez gaz błotny. Co ciekawe, analiza rzekomego miejsca lądowania wykazała poziomy promieniowania wyższe niż otaczający obszar, a Ziemia była skażona właśnie borem. Kwestia zawartości boru wciąż pozostaje nierozstrzygnięta. Zwolennicy pozaziemskiego wyjaśnienia zjawiska U F O sugerują, że anielskie włosy mają związek z działaniem statków kosmicznych obcej cywilizacji. Anielskie włosy miałyby być produktem powstającym ze zjonizowanego powietrza po odbiciu się od pola elektromagnetycznego otaczającego statek kosmiczny. W ten sposób, w miarę jak statek poruszałby się w powietrzu, wokół pola emitowałaby się ta osobliwa substancja. Inne wyjaśnienie zakłada z kolei, że użycie przez statek pola grawitacyjnego spowodowałoby, że ciężkie atomy w zwykłym powietrzu zareagowałyby między sobą i wytworzyłyby rodzaj osadu, który spada na Ziemię i znika wraz ze spadkiem jonizacji. Podsumujmy zatem całą sprawę. Ta dziwna substancja zawierająca głównie bor, magnez, krzem oraz wapń spada z nieba podczas obserwacji U F O. Jest to lepka, srebrzysta, włóknista substancja porównywana do cienkich włosów lub też pajęczych sieci. Substancja ta szybko się dezintegruje lub też sublimuje. Obserwacje anielskich włosów towarzyszących U F O są nadzwyczaj długotrwałe, regularne oraz konsekwentne, sięgając tysiące lat wstecz. Zebrałem dla Was te wszystkie informacje, zaś ostateczna konkluzja jak zwykle należy do widzów. Dla niektórych z Was będzie to naturalne zjawisko związane z pajęczymi sieciami lub też spolaryzowanymi cząsteczkami pyłu łączącymi się w długie włókna.
Inni, wskazując na korelację z obserwacjami latających spodków oraz na skład chemiczny, stwierdzą, że anielskie włosy powstają przez statki kosmiczne obcych cywilizacji, regularnie odwiedzających i monitorujących rozwój życia na naszej smutnej planecie. Piszcie zatem w komentarzach, jaka jest wasza opinia. A zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.